Witaj maju, maju trzego, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Mierzą braci naszych cisną, niemo z ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj.
Witam wszystkich zebranych na uroczystościach związanych z upamiętnieniem dwustu trzydziestej czwartej rocznicy uchwalenia Konstytucji Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Do hymnu! Po hymnie. Proszę o odczytanie przemówienia przez burmistrza miasta Świdwin, pana Piotra Felińskiego.
Stajemy dziś razem jako wspólnota, by uczcić święto trzeciego maja. Dzień, który przypomina nam, że Polska zawsze miała w sobie siłę, by podnieść się, by wierzyć, by tworzyć przyszłość mimo przeciwności. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku nasi przodkowie, wbrew trudnym czasom, uchwalili konstytucję. Akt odwagi, akt nadziei, dokument, który miał chronić to, co najcenniejsze: wolność, jedność i dobro wspólne. To wtedy narodziło się marzenie o nowoczesnej Polsce, Polsce odpowiedzialnej, sprawiedliwej i dumnej ze swoich obywateli.
Dziś to marzenie jest w naszych rękach, bo patriotyzm to nie tylko sztandary i hymny. To przede wszystkim codzienne wybory. Uczciwość, troska o drugiego człowieka, o to, co nasze, wspólne, o nasz Świdwin. Niech ten dzień będzie przypomnieniem, że Polska to nie tylko historia, to przede wszystkim ludzie, my, tutaj, teraz. Niech żyje Konstytucja trzeciego maja, niech żyje nasz Świdwin, niech żyje Polska. Dziękuję.
O odczytanie apelu pamięci proszę porucznik Patrycję Polak.
Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przed pomnikiem poświęconym poległym i pomordowanym żołnierzom, ofiarom faszyzmu i stalinizmu w Świdwinie, aby z okazji dwieście trzydziestej czwartej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczpospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywrócili do dawnej potęgi i chwały. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Wzywam twórców Konstytucji trzeciego maja, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, marszałka Sejmu Stanisława Małachowskiego oraz Ignacego Potockiego i Hugo Kołłątaja. Przywołuję posłów Sejmu Wielkiego, którzy trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalili pierwszą w Europie konstytucję. Wołam wszystkich rodaków, którzy wówczas podjęli trud ratowania ojczyzny. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Wołam żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego i generała Tadeusza Kościuszki, którzy w wojnie polsko-rosyjskiej tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku stanęli w obronie Konstytucji trzeciego maja. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Przywołuję wszystkich, którzy na przestrzeni dziejów stawali w obronie wartości zawartych w Konstytucji trzeciego maja i wcielili w życie jej przesłanie. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Do was wołam, potomni. Niech twórcy Konstytucji trzeciego maja na zawsze pozostaną w naszej pamięci, a majowe wartości, wolność i demokracja zapadną w nasze serca. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Dla uczczenia dwieście trzydziestej czwartej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Salwa honorowa!
Do salwy honorowej!
Drzewa! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg! Krok na wprost! Marsz! Kompania, spocznij!
Jako pierwsi złożą wiązanki przedstawiciele władz samorządowych powiatu, miasta i gminy Świdwin. Przedstawiciele służb mundurowych garnizonu Świdwin, Komendy Powiatowej Policji, Komendy Państwowej Straży Pożarnej oraz Nadleśnictwa Świdwin. Przedstawiciele Polskiego Związku Piłsudczyków, przedstawiciele Rady Miasta Świdwin. Przedstawiciele Młodzieżowej Rady Miasta. Przedstawiciele Polskiego Związku Emerytów i Rencistów oraz Rada Seniorów. Przedstawiciel Zakładu Usług Komunalnych. Przedstawiciel Związku Sybiraków, przedstawiciele Związku Sybiraków Koło w Świdwinie.
Przedstawiciele Towarzystwa Miłośników Wilna i Kresów Wschodnich. Przedstawiciele Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Niepełnosprawnych Słoneczna Jesień. Przedstawiciele Zespołu Szkół imieniem Władysława Broniewskiego w Świdwinie. Przedstawiciele Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwa z oddziałami integracyjnymi w Świdwinie. Przedstawiciele Placówki Opiekuńczo-Wychowawczej w Świdwinie. Przedstawiciele Publicznych Przedszkoli numer jeden i dwa.
Przedstawiciele Szkoły Podstawowej numer cztery w Świdwinie. Przedstawiciele Publicznej Szkoły Podstawowej numer trzy w Świdwinie. Przedstawiciele Środowiskowego Domu Pomo- Samopomocy w Świdwinie. Przewodniczący poszczególnych zarządów osiedli. Przedstawiciele Świdwińskiego Klubu Morsów.
Przedstawiciele Parku Wodnego Relaks. Przedstawiciele Zespołu Placówek w Sławoborzu. Przedstawiciele żłobka i przedszkola Happy Days. Szkoła Podstawowa numer jeden w Świdwinie. Przedstawiciele Powiatowego Zarządu Dróg. Przedstawiciele Młodzieżowej Rady Gminy Świdwin.
Przedstawiciele Zespołu Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Zawodowego w Świdwinie.